Śpiwory wojskowe wykorzystywane w Wojskach Obrony Terytorialnej. Mamy dwa podstawowe typy. Pierwszy to śpiwór tak zwany zimowy, w praktyce jesienny. Parametry. Zakres temperatur od około minus 20 stopni Celsjusza do 0 stopni Celsjusza, co pozwala na komfortowe użytkowanie w trudnych warunkach zimowych. Materiał zewnętrzny. Wysoce wytrzymały nylon odporny na przetarcia i wilgoć. Izolacja. Wypełnienie, które zapewnia doskonałą izolację termiczną. Waga około 2,5 kg. Wymiary po złożeniu 40 cm na 25 cm. Producent przedstawionego na filmie to Travena Group, producent sprzętu wojskowego i outdoorowego. Możesz poprawić parametry zimą poprzez włożenie letniego śpiworu do jesiennego i wówczas otrzymujesz parametry śpiworu zimowego. Odbywa się to kosztem komfortu, ale zawsze to będą dwie warstwy, nie jedna. Śpiwory wojskowe wykorzystywane w Wojskach Obrony Terytorialnej. Mamy dwa podstawowe typy. Drugi to śpiwór letni. Parametry. Zakres temperatur od plus 5 stopni Celsjusza do plus 20 stopni Celsjusza. Idealny na warunki wiosenne i letnie. Materiał zewnętrzny. Poliester ripstop, który jest lekki i szybko schnie. Izolacja, która zatrzymuje ciepło i jest bardzo kompaktowa. Waga około 1,2 kg. Wymiary po złożeniu 30 cm przez 20 cm. Co ważne, ten model jest wyposażony w niezbędną wręcz moskitierę, która ochroni cię latem przed insektami. Śpiwory wojskowe. Oba modele śpiworów zostały zaprojektowane z myślą o specyficznych wymaganiach Wojsk Obrony Terytorialnej i są dostosowane do różnych warunków klimatycznych, z jakimi mogą się zetknąć żołnierze. Jednak pamiętaj, nawet najlepszy śpiwór bez dodatkowej izolacji od podłoża nie pomoże. Karimata jako izolacja to wręcz niezbędne minimum, w szczególności zimą. Najczęstsze pytanie, jak zwinąć śpiwór. To proste, zaczynasz zwijać śpiwór, mocno ściskając materiał i ostrożnie, choć zdecydowanie upychasz go do pokrowca. Zawiązujesz zabezpieczenia tak, aby nie wystawały w czasie przemieszczania i gotowe. Horyzonty blog. Zaobserwuj po więcej.